Cześć! Witam Was w części drugiej. Jeżeli macie już takie półkola, prawda? Dobrze, na razie modela odstawię. Pokażę Wam, jak można zrobić po prostu normalne takie słuchawki. Też dla pet shopów, ale teraz tak, bierzecie jakikolwiek kolor, kawałek plasteliny i tak robicie taką rurkę. O, jeszcze trochę. Proszę bardzo. O. Tak, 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 tak. Trochę za długi, więc trochę utniemy. Jeszcze trochę. O. Już mamy. Mamy takie coś. Jeszcze trochę go. Tak, i teraz go przyczepujemy, tak, jak jest półkole. I krzywiamy tak. No i gotowe. Jeszcze nie gotowe, poczekajcie. O, teraz są gotowe. Gotowe słuchawki dla Littlest Pet Shop. Fajne, prawda? Do zobaczenia w następnym odcinku.